Raz, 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 raz. Dun, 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 dun. TikTok? TikTok? Co jest kurwa? Wypierdalać. Siemano, jestem Adi i witam was na kolejnym odcinku z przeglądu TikToku. Nie wiem czemu, ale mi chciało wymusić aktualizację, ale niech aktualizacja się pierdoli, trzeba odcinek nagrać.
Spierdalaj, daj mi srać! Kurwa! Jała! Ała! Ty włosy mi spaliłeś na nogach! Spierdalaj, daj
Wyższy poziom srania.
To co, jedno małe piwko?
No cię chuj kurwa, ja pierdolę.
To co, jedno małe piwko?
<laughs> Ja pierdolę. Gdy na robocie wleci dobra nuta.
Był zarozumiały, chwalił się samochodami. Paweł był cwaniakiem, jeździł ojca Cadillaciem. Dawid walił same ściemy, Łukasz też nie był szczery. Sławek był uroczy, leciałam na jego oczy. Tomek, Bartek, Piotrek, no i Artek, Daniel, Paweł, Łukasz był zarozumiały.
No nieźle. Dealer, kiedy dzwonisz do niego dziewiąty raz w nocy o trzeciej czterdzieści siedem.
Ki az a fasz? Ki az a fasz, akinek van pofája? Kettesre felhívni minket! Há? Bassza!
De most kezdődik.
Ó, tényleg? Még szerencse, hogy mondod! Egy kibaszott hétig várom a sorozatomat, és erre egy fasz! Hello!
<laughs>
Yanis, Lulis, Yanis, Lulis.
Ach, szkoda kurwa gadać, szkoda szczepić ryja.
Mewa szukała frytek, znalazła P S pięć.
Tak, tak, otwarte, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Proszę śmiało wchodzić. Halo? Halo?
Rzeczy nie znalazła, chciała spierdolić z tego jak najszybciej. Zrób o Parkside, to będzie piękne.
W końcu sobota, piękna pogoda, od rana mnie nosi na zupę i loda. Żeby dziś stara dała mi dupy, zabrałem do Lidla na duże zakupy. Przed wejściem ją łapię i mówię do żony, że jaja z podniety to mam jak balony.
Kurwa?
Tu sprytny byłem i plan niecny miałem, zaraz narzędzi w koszyczek napchałem. Już spazmów dostała, już ostro kurwuje, coś czuję, że sprzętu nie uratuje. Widzę, że radość zakupów jej zbrzydła, wysłałem ją kurwa na ryneczek Lidla. Niech szczawiu poszuka, bo lubię szczawiówkę, a ja jeszcze włożę w koszyczek kątówkę. Już ledwo to noszę, już ręka mnie boli, a ta od godziny mi tylko pierdoli, że głupi jestem, że bubel kupuję.
Tak stoję i myślę, baterii brakuje, więc biorę koszyczek i lecę z powrotem, choć na dymanie mam większą ochotę. Wszystko zabrane, stoję przy kasie, już widzę, jak dźgam ją brutalnie kutasem, wchodzimy do domu, rzucam narzędzia, wkładam do ręki jej mego żołędzia, a ona się patrzy, twarz mocno zdziwiona, w sekundę już była cała czerwona i mówi, że seksu nie będzie z kloszardem, bym się pierdolił z tym swoim Parkside'em. Cześć. Jest w końcu.
Ja pierdolę. O kurwa mać. Zajebiste.
Synek, trawnika trzeba skosić, a mama nie może? To dziadek. A babcia?
Dałabym ci dała.
Dobra, skoszę. Synek.
Koszenie trawnika na wsi.
Widok po prostu zapiera dech w piersiach.
Ja pierdolę. Ty kurwa zamiast y, iść kurwa do stoiska kurwa z browarem, to ty kurwa zdążysz się kurwa zgubić, gdzie jest kurwa twój prawan.
Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, D J napierdala.
Jeszcze dwa dni do soboty.
Co pijemy z nim? Dawaj mu winiaka, dawaj Francuz, pij winiaka. On quoi? Wino, pij to mordo. A Bordeaux, très bien. Mm. I dawaj wiśnióweczkę, dawaj Francuz, pij wiśniówkę. On quoi? Wiśnia, sherry, a może mm. Wypili wszystko, piwo, wino, kebab, kurwa, wszystko wypili. I w końcu Polak... Uh, uh. Podchodzi Francuz, ça va? Tak, Warszawa jeba. Jest kałuża żygów, nie? Jest wszystko, wino, piwo, kebab, wódka, kurwa, wszystko wymieszane. Podchodzi Francuz, mówi, o, melanż. Co pijemy z nim? Dawaj mu
I to wpierdala. Adi, złapali nas, zachowuj się normalnie. No nieźle.
Na górze róże, na dole żar buchał.
Zadowolony był, aż się roześmiał, że kozę będzie w dupę ruchał.
Na górze.
Ja pierdolę. O kurwa. Środowe kurwa TikToki są dzisiaj zajebiste. W chuj. Jakby jebnął jeszcze kuźwa grał do końca, to by się nazywał prawdziwy artysta.
Ten widok po prostu zapiera dech w piersiach.
Skąd się biorą małe drzewa? Jak, jak widać, natura wszystko pok- pokazuje.
Jak widać, coraz lepsze te imprezy. Każdy imprezuje na swój sposób. Gdy żona powiedziała, że nie możesz iść na piwo. Mogę cię kurwa znaleźć. Powinno być tak, że następny film to kurwa reklama petard. <laughs> No do tego filmu. Okej, i tym miłym akcentem zakończymy sobie ten odcinek. Oczywiście, jeśli wam się materiał spodobał i chcecie takich odcinków więcej, zostawcie lajka, suba, komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, siemano.